Cześć, dzień dobry. Z tej strony Piotr Słapa, Akademia Muzyki.pl. Dzisiaj kontynuacja lekcji o stylu fingerstyle. Jeżeli chciałbyś zagrać swoją pierwszą fingerstyle'ową kompozycję, to złap za gitarę i zaczynamy grać. Zapewne już wiesz, że fingerstyle to taki styl gry na gitarze, gdzie staramy się grać jednocześnie partię całego zespołu, partię basu, perkusji, gitary solowej oraz rytmicznej. I zrobimy to dzisiaj na przykładzie kompozycji Cheta Atkinsa o nazwie Windy and Warm. Zacznę od prezentacji utworu. Tak właśnie wygląda ten utwór i żeby się go nauczyć, to po kolei pokażę Ci poszczególne partie. Zaczniemy od samych akordów. Są to akordy A-moll i akord E-moll. Dołożę tutaj prosty rytm. I teraz zobacz, jak wygląda melodia. Zagram ją troszkę wolniej. I teraz przejdziemy do zagrania akordów razem z melodią, czyli mamy akord A-moll. I teraz bardzo ważna informacja, w akordzie A-moll będziemy grali tylko bas metodą o nazwie boom chic, którą omówiłem przy okazji wcześniejszej lekcji. Zobacz, jak to wygląda. Gram strunę A kciukiem, później strunę D, strunę E i na końcu strunę D. I muszę te basy wytłumić. Boom, chic, boom, chic, boom, chic, boom, chic. Akcent jest na drugą i czwartą nutkę, czyli gram słabo, mocno, słabo, mocno. I następnie, jak przejdziemy do akordu E-moll, to w akordzie E-moll zagram basy E, D, A, D, E, D, A, D. Teraz wytłumię.
I teraz muszę do tych akordów, a konkretnie do basów w akordach, dołożyć dźwięki melodii. Dla przypomnienia melodia. I zagram całość, bardzo wolniutko. I teraz zagram troszkę szybciej. Kilka praktycznych wskazówek, jak sobie z tym poradzić. Fingerstyle to jest tak naprawdę układanie puzli. Mamy trzy elementy. Jest bas solo, jest melodia solo i jest bas razem z melodią. I cała zabawa polega na tym, żeby układać utwory z tych trzech komponentów, elementów w odpowiedniej kolejności. Jeżeli pomylisz się, na przykład zamiast basu zagrasz melodię, to wtedy zazwyczaj wypadasz z rytmu i utwór przestaje działać. Teraz czas na drugą część utworu. Zobacz, jak ona wygląda. Zacznę od omówienia akordów. W poprzedniej części mieliśmy akord a-moll. I teraz również ten akord jest, ale w tym miejscu od piątego progu. I teraz musimy mieć pustą strunę E i A, więc musimy tą poprzeczkę barré zrobić troszeczkę mniejszą. Omówię opalcowanie. Trzeci palec na siódmym progu struny D i palec wskazujący może objąć piąty próg strun G, B, E albo ewentualnie jeszcze strunę D. I teraz to opalcowanie jest fajne, dlatego że mamy wolny mały palec i możemy grać melodię na strunie E oraz B. Gramy konkretnie tutaj siódmy próg na E, ósmy próg na E oraz ósmy próg na strunie B. Zagram to bardzo wolniutko. I teraz uwaga, przechodzimy do akordu e-moll w tej pozycji. Jeszcze raz. Teraz to przejście do e-molla jest bardzo łatwe, ponieważ trzeci palec już jest ulokowany na strunie D. Przesuwam go na drugi próg i dokładam tylko drugi palec na drugi próg struny A. Jeszcze raz.
I teraz mały szczegół, wejście na akord jest slajdem. Przechodzimy dalej. Teraz jest akord A-moll i przesuwamy go o dwa progi w górę i nadal mamy pustą strunę A. I teraz jest jakby kształt akordu A-dur i również pustą struną A. Zobacz, jak to zabrzmi. Tutaj są jeszcze puste struny i wracamy do akordu A-moll. I zagram to z poprzednią częścią. I teraz uwaga, slajd na czwarty próg, trzeci próg, drugi próg. I teraz jest, uwaga, akord F7, akord durowy z septymą małą. Zagram to troszkę płynniej. Ja ten akord gram kciukiem, dlatego, że potrzebuję mieć pustą strunę B. Czyli opalcowanie jest takie. Kciuk na pierwszym progu struny E, palec wskazujący na pierwszym progu struny D, trzeci palec na drugim progu struny G i uwaga, drugi palec tutaj dokładamy na pierwszy próg struny B. Zagram jeszcze raz całość. I teraz idę do akordu E-dur albo ewentualnie E7. I partię kończę zagrywką. Zagram teraz jeszcze raz całą drugą partię. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ta lekcja była dla Ciebie ciekawa. Pokazałem Ci podstawy fingerstyle na przykładzie utworu Windy and Warm. Mam nadzieję, że już za jakiś czas dzięki moim wskazówkom zagrasz tą kompozycję płynnie. Widzimy się jak zawsze tutaj na kanale w kolejnym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!